Siemaneczko, z tej strony Agro, dzisiaj wam nagram grę, która się nazywa War Hospital. No i teraz ładuje się. Czekaj. Wybieramy sobie bitwę. A i piszcie w komentarzach, czy chcecie tą gierkę, czy nie. I wtedy... Dobra, to dołączamy do bitwy. A i niedługo będzie ten. Niedługo będzie... Będę wam nagrywał też kolejną gierkę. Nie chcę wam zdradzać. A i piszcie w komentarzach, czy wam nagrać tego film z nowego nabytku. Bo w czwartek do nas przyjeżdża nowy nabytek. Tak dokładnie dwa nowe nabytki. No ale piszcie, czy tam. Co już. A, to trzeba statki. Dobra.